Teraz będziemy robić przygotowanie do sparingów. I to nasz czwarty vlog, tak? Wydaje mi się, że czwarty. Zacznijmy od czego? Od przyjmowania na gardę. Gość ma kask z nosem, dlatego nie ma szczęk. Ja muszę mieć dla bezpieczeństwa. To właśnie najważniejszy punkt dla przygotowania dla sparingu. Mieć szczękę i kask. Okay. Teraz będziemy robić dwa, nieważne jakie uderzenia, dowolne, tak?
Давай. То есть можно...
I osoba będzie pokazywać gardę, jedynka, czyli ja jedynka, ja będę pokazywać gardę, dwójka będzie odpowiadać dwoma uderzeniami dowolnymi, ja mu odpowiem na gardę dwoma dowolnymi uderzeniami. Okej, zaczynamy. Musiałoby być na odwrót.
А?
Tymi.
А, ну, давай.
Chodzimy spokojnie, robimy finty.
А, да.
Stajemy do boku, zaczynamy.
Да, да.
Nie, to nie.
А, извиняюсь, блядь.
Nic. Teraz ty pokazujesz gardę.
Да. Погоди. Це вижу.
Dobra, kończymy ćwiczenie. Teraz będzie praca na łapach, czyli będę pokazywać gościu uderzenia, łapy, a on będzie uderzać to, co ja mu powiem. Tak naprawdę będę mówić po ukraińsku, bo po polsku on nie zrozumie, ale trudno. Zaczynamy. Lewo. Chodzimy, spokojnie chodzimy. Lewo, prawo. W jego wypadku prawy, lewy, bo on jest leworęczny. Prawy, lewy.
Prawy. Lewy.
А, блин.
Lewy, lewy.
А.
Prawy, lewy.
Хук, да?
Tak, prawy, prawy, lewy, cios. Dwa prawe.
То есть два правых, да?
Tak, podejście. No.
Це виріжемо.
Prawy i lewy dół.
Правый и левый руку. То есть
Prawy i lewy dół.
правый. Сюда, да?
No.
Вот.
Coś podobnego. Prawy, lewy.
Да.
Prawy. Okej, teraz ty mi pokazujesz.
А. Напомню, ты левша чи правша? Правша? А, да.
Ja proszę, ja praworęczny.
А. Правильно. <laughs> Що ще таке можна? Так.
Staraj się do boku, bokiem do kręcka.
Сука. <laughs> Ну, що ще? Отак можна. Понятно.
Okej, kończymy. Teraz będziemy robić zadaniówkę, czyli sparring na lewy prosty. Cel zadaniówki polega na tym, żeby wytrenować obronę przed lewym prostym. Najpierw lewy prosty będę zadawać ja mu, on będzie robić różnego rodzaju obronę, a później zadawać lewy prosty będzie on i ja będę robić obronę. Zaczynam.
Я перший.
Ja pierwszy biję.
Йо. Ти перший?
Tak.
Ладно. Ну, то есть ти ж не піддавайся. Отбивать можна? А.
Na każde przyjmuję.
Ага. Да.
Okej, teraz ty.
Давай.
Так теж можна два рази.
Tak.
Ого.
Okej. Stopujemy. Następne ćwiczenie. A, właśnie. Przygotowanie do sparingu na tym skończyło się. Dalej idą same sparingi.